Cześć, tutaj Ola i dzisiaj zapraszam Was na open boxa paczki, którą dostałam z marki Eveline. Jest to paczka z produktami nowymi, z nowościami, także oczywiście zaraz Wam pokażę, co się znalazło w tej fantastycznej przesyłce, bo jest naprawdę dużo, myślę, że godnych uwagi produktów i do makijażu, i do pielęgnacji. I znalazły się tu też produkty naturalne, więc jestem pod ogromnym wrażeniem, zaraz Wam wszystko powiem. Są tu też produkty, które ja już kojarzę, natomiast to są produkty takie prawie że kultowe, które naprawdę wiele youtuberek poleca, więc jeśli o czymś jeszcze nie słyszałyście, co jest wartego wypróbowania, to oczywiście zaraz Wam powiem, co tutaj jest. Ja też będę mogła sobie te rzeczy wypróbować i Wam może więcej o nich opowiedzieć, a dzisiaj sobie po prostu je obejrzymy. I zacznę może od makijażu oczu, bo dostałam fantastyczne palety. W zasadzie jedna z nich to jest rzecz, na którą ja się czaiłam na tej wyprzedaży rossmannowej corocznej, czy tam raczej promocji, i jest to paleta Angel Dream. Dobór, dobór kolorystyczny jest po prostu fantastyczny. Tutaj już Wam pokazuję. Kolorki są cudowne, bo macie zarówno dzienne kolory, jak i również taki czerwony. Ja mam dzisiaj coś takiego podobnego, ceglastego, tylko mniej szałowego. Zdejmę może tą folię. Zasłaniam Wam tutaj lusterko, ale od razu wiecie, co chcę Wam powiedzieć. Jestem bardzo zaskoczona w ogóle jakością opakowania, bo to nie są tak naprawdę jakieś super drogie produkty, a opakowania są naprawdę fajnie wykonane. W ogóle sam design, ale też wykonanie. No naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Ja tą paletę już chciałam wcześniej, no ale szczerze powiedziawszy mam sporo palet, a widzicie, jak ja się maluję bardzo delikatnie, więc stwierdziłam, że no nie będę jej kupować, a teraz ją dostałam, więc będę mogła wypróbować. I co, zobaczymy sobie jakieś przykładowe cienie, żeby zobaczyć pigmentację. Może wezmę jeden jasny, wezmę ten czerwony i wezmę jeszcze jakiś brokatowy, może ten. No wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Och, wow, zobaczcie! Kurczę, no naprawdę, to jest pigment. Ja jestem osobą, która delikatnie się <laughs> maluje, więc będę musiała delikatnie się obchodzić z tą paletą, ale ten kolor jest cudowny. W ogóle, no naprawdę. Zobaczcie w ogóle na ten błyszczący. Wow, jestem naprawdę pod wrażeniem w ogóle pigmentacji. Powiem szczerze, że się tego nie spodziewałam. Także to jest pierwsza paleta Angel Dream, na pewno ją już widziałyście. E, dajcie znać, jak Wam się podobają kolorki. No dla mnie są cudowne, bo są i dzienne, tak jak mówię, i jakieś takie bardziej wystrzałowe, i takie pomiędzy. Także pierwsza paletka. Przechodzimy dalej. Mam paletę Dreaming Mocha, czyli takie cienie brązowe, trochę na co dzień, ale też jest tu sporo takich ładniejszych odcieni. Też zdejmuję, w ogóle też bardzo fajne opakowanie, wiecie, takie no naprawdę fajnie wykonane. Zobaczcie, to jest taka blaszka. Może wyciągnę pędzelek. Ej, ale mięciutki pędzelek.
Kurczę, naprawdę. I zobaczcie, jaki fajny. Tu macie pacynkę, a tu macie, znaczy no właśnie nie pacynkę, tu macie języczek, a tu macie pędzelek klasyczny. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Fajnie, że nie jest to pacynka. Zajrzę do tej poprzedniej paletki. Aha, w poprzedniej jest pacynka. No ale tu jest naprawdę fajny pędzelek dodany, także też na pewno go przetestuję. I zobaczmy kolorki. Kolorki wyglądają tak. Więc też, jak widzicie, jest trochę brązów, ale to jest taka ciekawsza wersja e, tych kolorów dziennych. A i nawet powiedziałabym, że ja bym się tutaj spokojnie umalowała na wieczór. Zaraz wyczyszczę sobie rękę i zobaczymy, jakie są... E, jakie... Dobra, jestem, tego nie ścierałam, bo może porównamy sobie, ale słuchajcie, jak patrzę na to, no mega e, kolor. I co? Zobaczmy sobie może też e, taki połyskujący jeden ten cień. To jest Iced Coffee, jest w ogóle przepiękny. Nie wiem, czy to widzicie, ale on bardzo ładnie właśnie połyskuje. Zobaczmy może... Ten mi się podoba, Espresso. I może taki jasny latte, czyli taki, wiecie, dzienny. No, wiecie, tak dwa razy tylko przejechałam. No tutaj też jest bardzo dobra pigmentacja. Także jakościowo <laughs> wydaje mi się, że będą świetne te cienie. Co prawda trochę krzywo przejechałam, ale widzicie same, że jest ten pigment jak najbardziej. Te cienie błyszczące są w ogóle przepiękne. Zobaczcie, czy wy to widzicie? Widzicie ten złoty i ten. Jestem naprawdę pod wrażeniem. No ja używam przeważnie tanich cieni. Jedyna moja taka paleta droższa to jest z Zoewy, więc no taka jakość, no nie widuję tego na co dzień. <laughs> I ostatnia paletka w przepięknym opakowaniu to jest paleta Sparkle. Opakowaniem można się naprawdę <laughs> pobawić, bo ma przepiękne gwiazdeczki, bardzo w ogóle fajnie też wykonane takie tutaj złote. I już otwieram i Wam pokazuję. Tutaj są też bardzo fajne te cienie. Tu jest chyba już takich mniej dziennych, ale jest też fiolet. Ja mam zielone oczy, fiolet rzadko jest w paletach, jakoś nie jest ostatnio chyba w modzie, ale też fajnie, może teraz tą ręką zobaczę, powiedzmy ten i ten cień. Zobaczcie na to. No, dobra, to już wiemy, że palety mają świetną pigmentację. Może niektóre z Was mają te palety, bo one naprawdę są popularne. I przejdę może do takich rzeczy teraz, których jeszcze nie widziałam i które myślę, że są nowe. I to na pewno będzie Revitalash od Eveline, czyli taka odżywka. Przedłużanie rzęs nigdy nie było tak proste. Skoncentrowane serum stymulujące wzrost rzęs. Bardzo jestem ciekawa, pewnie nie będzie jakaś super wysoka cena, jeśli chodzi o markę Eveline, więc no, jeśli by działało fajnie, no to byłoby <laughs> rewelacyjnie, bo te sera przeważnie są naprawdę w wysokich cenach, więc na pewno dam Wam znać. Od dzisiaj zaczynam e, kurację. Trochę się wcześniej bałam, bo noszę soczewki, ale co tam, zobaczymy.
Na pewno byłabym zadowolona, jakby moje rzęsy troszkę, wiecie, urosły. Dalej mm, może pokażę Wam korektory. Dostałam korektory w, we wszystkich chyba odcieniach, jakie są, tylko gdzieś mi umknął trzeci. I to są korektory Liquid Camouflage. Jeśli mam być szczera, to te korektory od Catrice, które wszyscy polecają, nie do końca mi spasowały. Dajcie znać, czy Wy używałyście i czy Wam te korektory pasują. Yy, znaczy nie mówię, że były złe, ale mam nadzieję, że te będą fajniejsze. Ja bardzo lubię w ogóle taki korektor od Eveline. Czekajcie, zaraz Wam pokażę. Film będzie trochę pocięty, ale chcę Wam pokazać właśnie ten mój e, korektor, który często używam. To jest Eveline Art Scenic, bo on bardzo ładne daje wykończenie. Nie jest co prawda super kryjący, ale jak chcę, żeby po prostu ta okolica pod okiem wyglądała naturalnie, to używam tego korektora, więc tym bardziej liczę na to, że tamte będą lepszą wersją, może będą bardziej kryjące, zobaczymy. I pozostając jeszcze przy oczach, jest nowy produkt do brwi. Poprzedni produkt z Eveline to jest mój ulubieniec, wiele razy pokazywałam Wam pomadę Eveline do brwi, którą cały czas używam i jest fantastyczna, bardzo ładny kolor, bardzo fajnie się utrzymuje. Ja mam oczywiście tą Soft Brown, a to jest coś takiego w żelu Go Brow. W zasadzie to już sobie to obejrzymy. Może nie tyle w żelu, co po prostu w takiej płynnej konsystencji, o to mi chodziło. Jest szczoteczka. Wydaje się ciemna, <laughs> ale na pewno wypróbuję. No i dostałam kolor e, ciemny, ale chociaż zobaczymy. Na pewno sprawdzę. Moje brwi są wbrew pozorom dosyć e, ciemne, bo ja generalnie mam swoje włosy ciemne. Także może będzie dobry dla mnie kolor. E, nowe tusze, jak wiecie, ja bardzo lubię tusze z Eveline, bardzo, bardzo często Wam je polecam. E, także tutaj mam takie wersje, których nie używałam. Big Volume Bang. Chociaż może ten czerwony już kojarzę, ale tych w ogóle nie widziałam. To jest Volume Temptation, ale to opakowanie, zobaczcie, jakie jest fajne. Kojarzy mi się z Yves Saint Laurent albo z czymś takim. Ciekawie wygląda. I tutaj mam e, Royal Volume. Także zobaczymy też jak tusze, ale chyba wszystkie tusze, których do tej pory używałam z Eveline, naprawdę świetnie mi się sprawdzały. Swój ulubiony, już nawet wiecie co, nie będę po niego szła, bo ostatnio w ulubieńcach Wam też pokazywałam. Przejdę może teraz do twarzy. Zacznę od podkładu, który ja już mam. Liquid Control H D. To jest też podkład, który bardzo dużo dziewczyn poleca na YouTube. Jeśli jeszcze nie używałyście, to jest bardzo fajny podkład, nie za ciężki. On jest taki e, dosyć em, Rzadki, bym powiedziała, ale to dobrze, bo on właśnie nie jest ciężki, ale bardzo fajnie zastyga na tej twarzy. Ja mam swój egzemplarz, ale z przyjemnością przygarnę drugi. I tutaj mam podkłady, których nie znam. Dostałam taki podkład w fajnym opakowanku, z taką tubeczką wyciskaną na dole, więc to może być naprawdę ciekawe. Matte My Day Mattifying Foundation. Także zobaczymy, jak ten się sprawdzi. Te, słuchajcie, podkłady od razu mi koleżanka w pracy powiedziała, że są naprawdę bardzo e, fajne, e, czyli może któraś z Was już ich używała, to są podkłady Satin Matte. Także zobaczymy, jak te będą się sprawdzały. Podobno mają bardzo ładne takie satynowo-kaszmirowe wykończenie, więc jestem super ciekawa, no bo mają być matujące. Cztery w jednym, one są w ogóle z filtratem śluzu e, ślimaka. Więc coś takiego. Dalej mam pomadki. E, I słuchajcie, może zacznę od tych pomadek z tej serii. Nawet nie będę Wam wszystkich pokazywać, dlatego że mam zamiar zrobić dla Was osobny film z tymi pomadkami i pokażę Wam po prostu, jak wyglądają wszystkie kolory, dlatego że jak je zobaczyłam, to stwierdziłam, że jest tak dużo ślicznych kolorków tutaj, które naprawdę są takie dzienne, które bardzo do mnie przemawiają. Na przykład ten kolorek, bardzo fajny, jesienny, na przykład ten, ale to, to są w ogóle pomadki Oh My Kiss Lipstick. I one um, też już widziałam je na YouTubie, ale jeszcze ich nie używałam, także mam e, chyba wszystkie kolory, jakie są. Zobaczcie. Także po prostu będzie z tym film, więc teraz się nie rozgaduję. O, zobaczcie, jakie ładne dzienne kolorki. Dobra, także przechodzimy dalej i pokażę Wam e, błyszczyki. E, błyszczyki z serii Extra Shine. Bardzo dawno nie używałam błyszczyków. Już wczoraj sobie patrzyłam te błyszczyki. Przepięknie pachną. Właśnie e, zapomniałam już, jak pachną błyszczyki i teraz mi się skojarzyły, wiecie, z takimi młodzieńczymi latami. E, bardzo fajnie tak owocowo. Tu mam na przykład taki e, kolorek zero cztery Trendy Coral i faktycznie jest taki koralowy, ale nawet taki dosyć kryjący jak na błyszczyk. Zobaczcie, ładny kolor. E, Ten jest bardzo ładny, ten mi się wczoraj e, bardzo spodobał. To jest kolor zero pięć Sparkling Caramel i on myślę, że będzie bardzo fajny na jesień. Zobaczcie, to jest ten na dole. On jest taki ciemniejszy, ale na pewno na ustach będzie jaśniejszy, bo nie wiem, czy to widzicie, ale mam wrażenie, że jest troszkę mniej kryjący niż ten koralowy. No i tutaj są jeszcze dwa takie jaśniejsze kolory. To pewnie na przebitkach zobaczycie lepiej. I tutaj taki różowiutki.
Także błyszczyki naprawdę też mi się podobają. Z przyjemnością sobie wrócę do błyszczyków, bo już od lat ich nie używałam. Fajne takie opakowanka, także zobaczymy. Też więcej Wam powiem, jak ich po prostu poużywam, bo nie chcę mówić teraz jak... Wydaje mi się, że fajna jest ta konsystencja, ale wiecie, zobaczymy. I teraz już przejdę do pielęgnacji. I też zacznę od rzeczy, która <laughs> najbardziej mnie ucieszyła, czyli to, że Eveline wypuściło produkty z dziewięćdziesięciopięcioprocentowym składem naturalnym. Więc wiecie, że ja używam składników do twarzy naturalnych. Bardzo się z tego cieszę. I tutaj mam BioVegan krem z dyni, awokado, migdałami, maliną nordycką i żurawiną ultra mm, nawilżający, ultra odżywczy, przepraszam, na dzień i na noc. Co jest bardzo fajne, że jest od razu na dzień i na noc. E, zaraz zerknę na skład. No i jest naprawdę spoko. Jest tutaj dużo tych wyciągów, e, także z przyjemnością będę testować. Dostałam również wersję BioVegan, taką zieloną, czyli matujący krem. Też dziewięćdziesiąt pięć procent składników naturalnych. To jest matcha, jarmuż, granat, spirulina i jagody goi, więc zestawienia naprawdę super. I słuchajcie, jest kokosowy! Wiecie, że ja uwielbiam kokosy, więc <laughs> nie mogę się doczekać, aż go otworzę. I tu jest aloes, szpinak, jagody acai, woda kokosowa i mleczko ryżowe, multinawilżający krem. Ale wiecie co, teraz sobie otworzymy ten krem i sobie go powącham, dlatego że potrzebuję odżywczego kremu na ten moment. Nie chcę otwierać wszystkich. On jest jeszcze w ogóle zafoliowany. Nie chcę otwierać oczywiście wszystkich, no bo po co, bez sensu. E, zwłaszcza jeśli produkt jest naturalny. E, no tak, i one mają sześć miesięcy od otwarcia. To dobrze o nich świadczy. Pamiętajcie, że jeśli kosmetyk jest naturalny, to powinien mieć krótszy ten termin e, otwarcia. Im lepszy skład, tym krótszy, więc e, otwieram. Opakowanie takie standardowe, bo wiem, że Eveline już miało takie kremiki z, wcześniej z jakiejś serii, które też miały takie opakowanko, także zobaczmy teraz, o, jeszcze tutaj zapakowany oczywiście. Pachnie, ojej, pachnie bardzo przyjemnie, chociaż jest to kremowy zapach raczej, nie, nie taki owocowy, jak się spodziewałam, bo tu jest papaja, tak, i jakieś tam inne mm, owocki. Ale to jest taki przyjemny zapach. Ja nie za bardzo lubię zapach kremu Nivea, a to jest taki też kremowy, ale jakiś taki przyjemniejszy. <laughs> Nie wiem, trudno mi określić. E, także dzisiaj na pewno już będziemy z Adamem e, używać, więc zobaczymy. Dalej, skoro jesteśmy przy twarzy, to dostałam taki wielki płyn micelarny, więc jak um, dużo zużywacie płynu micelarnego, to może Wam się opłaci kupić takiego giganta. To jest profesjonalny płyn micelarny trzy w jednym z czarną i zieloną herbatą i chabrem bławatkiem, więc też brzmi interesująco. Ja w tym momencie też mam otwarty płyn z Eveline, tylko taki z Biedronki, jakiś tam ziołowy.
Kupia, do, kupiłam, <laughs> dostałam również żel. My ten żel mieliśmy tylko, chyba jest wersja w tubce, ale już za dobrze nie pamiętam, ale tak mi się wydaje właśnie. To jest matujący żel do mycia twarzy z aktywnym węglem i jagodami acai. Formuła stworzona pod kontrolą dermatologiczną. Albo może mi się w sumie z czymś pomyliło, bo dużo firm teraz wypuszcza te produkty z węglem. Także też na pewno zobaczymy. Od razu też powiem Wam, jak pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Oczywiście musiałam troszkę wylać, ale zapach jest super, bo kurczę, pachnie jak perfumy takie świeże. Przepraszam Was bardzo, że się zmieniło światło, ale y, zawsze uważam, że najlepiej nagrywać przy świetle naturalnym, a chyba zaraz będzie burza. Ale przechodzimy już do pielęgnacji, więc y, mam dobrze, że zdążyłam Wam pokazać y, pomadki i palety przy jak najlepszym świetle. I mam tutaj, słuchajcie, maseczki, lamę i... I co to jest? A, i jednorożec. Także maseczki w płachcie. Jestem bardzo ciekawa, jak się będą sprawdzać. E, tutaj maseczka również taka z kanabis i chyba też z węglem, tak, trzy w jednym. Mam tutaj takie maseczki, maseczka i peeling. E, fajnie, jeśli nie chcecie kupować i peelingu, i maseczki, to macie dwa etapy w jednym, więc też na pewno zobaczymy, jak się sprawdzi. Kremy do rąk. Kremy do rąk powiem Wam, że już używałam i najbardziej mi się spodobał bananowy, bo ten malina i albo truskawka raczej i pina colada to Wam mówiłam, że były ok. Ten bananowy taki był najfajniejszy. Także zobaczymy, jak będą się sprawdzały te, bo to są nowe zapachy i tutaj mam cytryna, limonka i masło shea. A tutaj mam kokos, papaja i masło shea również. I powiem Wam, że nic jeszcze nie otwieram, bo mamy otwarte chyba ze trzy kremy. Ale to pachnie przez tą tubkę. I no ten krem jest następny w kolejce na pewno, bo pachnie cudownie. Także to są y, kremiki. I na koniec mam jeszcze dla Was do pokazania balsam y, Microbio Protection. Powiem Wam, że niestety ten balsam ma parafinę. Jak wiecie, ja parafiny nie używam, raczej staram się unikać, dlatego że mam ym, trochę, no mam bardzo suchą skórę, ale ona może się zapychać e, akurat u mnie, jeśli chodzi o parafinę, więc raczej nie używam parafiny. Bardzo się cieszę, że Eveline wypuściło te naturalne kremy. Jeśli chodzi o balsam, jak nie unikacie parafiny, to to są fajne balsamy, bo ja używałam je przez całe gimnazjum i po, po części w liceum też kupowałam. Zresztą pamiętam, że kiedyś na kanale Wam y, jakiś któryś z tych balsamów pokazywałam, bo one są naprawdę fajne. Tylko kwestia właśnie No to mi się właśnie urwało w, w transporcie niestety, także nie przejmujcie się. Tylko kwestia właśnie, że ta parafina to jest, bo poza tym jest, są tu też jakieś olejki, jak najbardziej. Także w sumie to, to pewnie zużyję, pomimo tej parafiny, dlatego że tak jak mówię, i tak używałam kiedyś tych produktów, wiem, że są dobre. Kochani, to już wszystko. Dajcie znać, co by Was zainteresowało z tej paczki, może chciałybyście zobaczyć jakiś test. Na pewno, tak jak mówiłam, o pomadkach będzie test z pomadkami i to już koniec, dlatego że mam tragiczne już naprawdę światło, także będę się żegnać. Do zobaczenia.